Kuba, kilka dni już po wygranej w Le Mans. Jak Twój nastrój i jak sytuacja w zespole kilka dni po wygranej?
Oczywiście czuję się bardzo dobrze. Nastrój w zespole, wszyscy bardzo zmęczeni, więc w tym momencie każdy ma zasłużone parę dni urlopu, zanim wrócimy do pracy. I myślę, że wszyscy są szczęśliwi u nas w tym momencie.
Dużo otrzymałeś gratulacje? Kto Ci złożył gratulacje? Możesz dać jakieś przykłady nazwisk?
Bardzo dużo gratulacji, bardzo dużo, no ale głównie rodzina, znajomi. Powiedziałbym, nie było jakichś, że tak powiem, zaskakujących nazwisk czy gratulacji. No to, jak mówię, bardzo dużo znajomych się odezwało z gratulacjami. Cała rodzina, mała jak mała, ale cała. Więc tak, no, nie wiem, jakie jeszcze życzenia. Wiem, że mojej siostrze też bardzo dużo osób składało gratulacje, no ale tylko dokładnie nie wiem.
Wczoraj wypłynęła informacja o dodatkowym sprawdzaniu Waszych części. Jesteście jedynym prototypem LMP2, u którego te dodatkowe kontrole są przeprowadzane. Czy możesz to jakoś skomentować?
Tak, znaczy <clears throat> nie przejmuję się tym szczególnie. Wiem, że nic z tymi częściami, które zostały zabrane, nie robiliśmy. Wszystko jest tak, jak otrzymaliśmy od fabryki, od Oreki czy od Coswortha. Więc nie przejmuję się, tylko no, czekam na wyniki końcowe. No, powinno, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, wydaje mi się, że chyba już skończą te wszystkie testy i będziemy mogli już ogłosić oficjalnie. Znaczy, wyniki są teraz jakby oficjalne, ale wciąż z zastrzeżeniem, że do chwili sprawdzenia wszystkich części, no ale więc czekamy na to.
Jak wygrywa się Le Mans? Bo wygraliście jeden z najważniejszych wyścigów na świecie. Sama będąc z Wami w garażu zaobserwowałam tym razem, że było tam niesamowicie, niesamowicie spokojnie. Coś, co nie występowało aż w takiej ilości podczas poprzednich wyścigów, które miałam przywilej obserwować. Czy to był jeden z Waszych sposobów na wygraną, zachowanie spokoju? Czy co jeszcze?
Spokój na pewno jest bardzo ważny w tego typu wyścigu, też był bardzo długi, więc może zamiast spokoju obserwowałaś po prostu zmęczenie, że nikomu już nie chciało się krzyczeć. Ale nie no, było naprawdę, naprawdę spokojnie, szczególnie w ostatnie godziny, kiedy tak naprawdę pogoda była ustabilizowana. Wszystkie decyzje były przemyślane i wiadome wcześniej. W momencie, kiedy Pogoda płatała figla na początku, było dużo takiej nerwowości, czy zjeżdżamy, czy zmieniamy opony i tam było troszeczkę bardziej nerwowo, no ale te ostatnie godziny faktycznie, jako że nie było żadnych niespodzianek, to też nie było czym się szczególnie przejmować.
Ale wspominałeś, że przez zimę bardzo dużo pracowaliście nad autem. Na czym polega przygotowanie auta w WEC, w LMP2, gdzie w praktyce wszyscy jeżdżą Oreką i co sprawia, że mimo wszystko osiągi zespołów potrafią się różnić?
Przede wszystkim osiągi w tym roku, mam wrażenie, są bardzo, bardzo zbliżone wszystkich zespołów do siebie tak naprawdę. Widzieliśmy zresztą w Portugalii po 8 godzinach wyścigu, kiedy wjechał safety car w ostatnich 40 minutach, wszyscy praktycznie byli na tym samym okrążeniu, co jest bardzo, bardzo, powiedziałbym, niespotykane w latach wcześniejszych. Więc myślę, że akurat osiągi wszystkich zespołów są całkiem podobne w tym roku. Zespół sam w sobie robi różnicę, czyli pit stopy wszystkie, czy przygotowanie, ewentualne niezawodność samochodu. Trochę też kierowcy oczywiście też są częścią tego. Więc no, głównie myślę właśnie te składniki, że sam zespół w sobie robi różnicę, a nie jakieś pojedyncze ustawienia. A odnośnie przygotowania, no dużo czasu spędziliśmy na poznanie dogłębnie samochodu, poznanie tego, jak się zachowuje przy pewnych prędkościach, przy pewnych ustawieniach i myślę, że głównie przez to w tym roku jesteśmy tak konkurencyjni, jak jesteśmy.
Po Waszej wygranej w internecie można zauważyć wiele pozytywnych komentarzy i wsparcia ze strony kibiców, ale zdarza się także i hejt. Czy wierzysz, że w końcu nowi fani, kibice, którzy wspierają Inter Europol Competition, pojawią się, że będzie ich więcej?
Mam nadzieję, że będzie więcej kibiców. Hejtem no, nie przejmuję się zbytnio, wiadomo, wszyscy w internecie są hejtowani, w internecie bardzo łatwo hejtować, więc to akurat mnie aż tak bardzo nie smuci. Cieszy mnie to właśnie, że bardzo dużo pozytywnych komentarzy, że bardzo dużo osób pozytywnie przyjęło naszą wygraną i mam nadzieję, że pojawią się nowi kibice, tacy właśnie ludzie, którzy może nie do końca jeszcze śledzili motorsport i może przez to zaczną trochę bardziej, bo jest to bardzo ciekawa dyscyplina sportu, myślę.
Czy uważasz, że ten ogromny, ogromny sukces sportowy przyczyni się do rozwoju motorsportu i ułatwi utalentowanej polskiej młodzieży rozwijanie kariery?
Byłoby fajnie, no. Sponsoring w Polsce, powiedziałbym, jest bardzo mało wiązany z motorsportem. Dużo łatwiej uzyskać jest kierowcom zagranicznym za granicą pieniądze na jeżdżenie w motorsporcie niż w Polsce, gdzie dyscyplina nie jest aż tak popularna, bardzo mało marek widzi szansę na właśnie jakiś rozwój marketingowy poprzez platformę motorsportu. Mam nadzieję, że trochę to się poprawi, no bo jednak byliśmy całkiem dużo pokazywani podczas wyścigu. Jest to bardzo duża liczba odbiorców, które to widzą, które spostrzegają to, no i mam nadzieję, że trochę to pomoże właśnie młodym zawodnikom na jakiś ewentualny rozwój.
Czy możemy w końcu rozwiać wątpliwości widzów, bo widzowie się zastanawiają często. Jesteś kierowcą Inter Europol Competition, ale czy możesz też powiedzieć kibicom, kto w końcu zarządza zespołem? Zarządzasz ty zespołem, czy twój tata?
Ja zarządzam zespołem, no ale wiadomo, często sięgam po poradę do mojego taty. Uważam, że jest to człowiek z niesamowitym doświadczeniem i wiedzą, więc na pewno nie będę się odcinał od jego porad czy ewentualnych wątpliwości przy podejmowaniu pewnych decyzji, no ale koniec końców ja zarządzam zespołem.
A jak to jest być jednocześnie kierowcą i szefem zespołu? Co jest w tym trudne? Co jest wyzwaniem?
Wyzwaniem przede wszystkim są weekendy, kiedy sam jeżdżę, ponieważ staram się jakby odciąć wtedy od pozycji szefa zespołu i skupić się na jeździe, no ale też często jest bardzo, bardzo trudno, jak się pojawią pewne problemy takie bardzo nagłe czy coś, no to trzeba podjąć sporo decyzji często. I to jest coś, co najbardziej przeszkadza, no bo bycie jednocześnie kierowcą i szefem, no to na weekendach, gdzie LMS-a, gdzie nie jeżdżę, no to mam tylko jedną pozycję, tak, więc to zupełnie nic nie zmienia. Więc tylko podczas Mistrzostw Świata jest to troszeczkę stresujące, ale no, tak naprawdę jest tylko parę weekendów, tak, a rok ma 12 miesięcy, więc nie jest to też aż takie bardzo ciężkie, no bo większość decyzji musi i tak być już podjętych długo przed zawodami.
Mówiłeś ostatnio, że macie zamiar wystartować w kolejnym 24 godziny Le Mans, ale poza Le Mans wiadomo, że LMP2 znika z WEC-u. Co zatem planujecie na przyszłość? Czy będą hypercary, a jeżeli nie będzie, to dlaczego?
Znaczy na razie nie mamy w planie, wydaje mi się, hypercarów, głównie ze względu na budżet. No, jesteśmy wciąż prywatnym zespołem i bardzo ciężko, myślę, byłoby takiemu zespołowi walczyć z fabrykami z dużo mniejszym budżetem. Więc jeżeli nie znajdziemy jakiegoś, nie wiadomo jakiego sponsoringu czy współpracy może z jakąś fabryką na przyszłe lata, to niestety raczej nie będziemy wchodzić w hypercary. Co dla nas zostaje, no to wiadomo, Mistrzostwa Europy, ewentualny rozwój w Stanach Zjednoczonych. Tak samo też United Autosports już ogłosił, że w przyszłym roku będzie brał udział w pełnym sezonie IMSA. Więc też byśmy chcieli spróbować, jeżeli pojawią się odpowiednie możliwości, i tam wziąć udział.
A co sądzisz właśnie o tej likwidacji LMP2 z WEC-u?
Bardzo, bardzo przykre. No, dla samego WEC-u jest to powstanie klasy Hypercar było, wydaje mi się, świetnym marketingowym posunięciem. Bardzo dużo fabryk się zgłosiło. Obawiam się po prostu, co będzie za parę lat, kiedy tak samo jak w LMP1 było powiedzmy całkiem dużo samochodów, no ale jak już wygrywało tylko Audi, Porsche, no to reszta się wycofała, ponieważ nie widziała sensu pakowania takiej ilości pieniędzy w projekt, gdzie nie mogli być po prostu konkurencyjni. Więc obawiam się, czy za parę lat historia się nie powtórzy, no i klasa Mistrzostw Świata nie sięgnie znowu po nas, po LMP2, żeby zapełnić stawkę.
Pytanie, które ostatnio bardzo często pojawia się ze strony kibiców. Kiedy w końcu wypuścicie jakieś gadżety, kiedy pojawią się koszulki, bluzy Inter Europol Competition?
Pracujemy teraz nad tym. Mam nadzieję, że relatywnie niedługo będziemy mogli coś ogłosić czy coś wypuścić. Chcielibyśmy właśnie kibicom dać możliwość taką, żeby mogli wziąć nasze koszulki, zakładać je czy nosić. Więc liczę na to, że całkiem niedługo uda nam się domknąć szczegóły tego projektu też.
Czy Inter Europol ma swój symulator? Jak zaawansowany, jeżeli istnieje?
Znaczy, mamy symulator, nie powiedziałbym może, że jest bardzo, bardzo zaawansowany, ale jest całkiem dobry. Używamy tak naprawdę platformy rFactor ze zmienionymi ustawieniami, żeby było dopasowane do aktualnych przepisów WEC czy LMS. I myślę, że jest to jedno z głównych narzędzi, z którego ja osobiście też korzystam, no bo często też ciężko znaleźć jest czas na jakieś testy, czy możliwości na testy są bardzo ograniczone. Więc to jest coś, z czego korzystam i myślę, że jest to naprawdę świetne narzędzie.
Jak wyglądają Twoje treningi? Czy jeździsz na rowerze szosowym albo uprawiasz może jakieś inne sporty?
Odnośnie takiego przygotowania, powiedziałbym, kardiologicznego, ciężko mi jest, ponieważ miałem parę operacji na kolana, co mocno ogranicza moje możliwości różnego typu sportów. Nie mogę zbytnio biegać, nie mogę też jeździć na rowerze, mam bardzo dużo rzeczy jest dla mnie niedostępnych. Ale ostatnio zacząłem nową przygodę ze sportem właśnie wspinaczkowym. Troszeczkę staram się chodzić na ścianki wspinaczkowe, może w ten sposób troszeczkę poprawić swoją kondycję.
Czy jeździsz w sim racingu? Jeśli tak, to na jakich symulatorach?
Nie, znaczy w samych zawodach simracingowych nie biorę udziału. Jedyne co, no to trenuję właśnie w przygotowaniu do naszych zawodów. No i to jest na platformie rFactor 2, która według mnie najlepiej oddaje przynajmniej samochód Oreca LMP2.
Jaki tor lubisz najbardziej?
Moim ulubionym torem takim ogólnie jest Zandvoort. Jeździłem na nim w seriach juniorskich, kiedy jeszcze ścigałem się w Formule Renault i też trochę samochodami LMP3 jeszcze mi się udało tam pojeździć. A z obecnego sezonu Mistrzostw Świata to zdecydowanie Le Mans jest najlepszym torem.
Czym nawadniasz się podczas jazdy?
Podstawowe rzeczy, no, elektrolity, jakiś isostar dostajemy. Zazwyczaj jest to podczas zjazdu na tankowanie, no ale mam też możliwość zamontowania w samochodzie takiej buteleczki z piciem, to w zależności od preferencji kierowcy. Ja wolę właśnie co te 40 minut dostać butelkę podczas pit stopu, żeby chwilkę się nawodnić i móc jechać dalej.
Który hypercar jest Twoim ulubionym?
Myślę, że widząc je na żywo w Sebring, to Ferrari stało się moim ulubionym. Na samych renderach tak aż tak bardzo mi się nie podobało, ale na żywo robi zdecydowanie dużo lepsze wrażenie.
Jak podobał Ci się NASCAR, który startował w tegorocznej edycji?
Bardzo ciekawa inicjatywa. Bardzo ciężko było go nam wyprzedzić, ponieważ na prostej był co najmniej tak samo szybki jak my, przynajmniej na przyspieszeniu może ostatnie 10 km na godzinę był troszeczkę wolniejszy, ale tak to na prostych był piekielnie szybki. Nie przeszkadza nam zbytnio. No, kierowcy też usuwali się z drogi, jak widzieli, że nadjeżdżamy, więc nie walczyli z nami, nie blokowali nas niepotrzebnie. Brzmiał też bardzo, bardzo ładnie, więc Ogólnie na plus. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, no ale to chyba było bardziej takie właśnie, żeby taką publikę ze Stanów Zjednoczonych trochę też zapoznać z wyścigiem Le Mans.
Czy czasami udaje Wam się z Robertem Kubicą porozmawiać podczas weekendów wyścigowych?
Bardzo rzadko. Wydaje mi się, jednak każdy jest skoncentrowany na swojej pracy. Podczas weekendy są bardzo intensywne, ponieważ Mistrzostwa Świata są raczej krótkimi zawodami, powiedziałbym. Jest to tylko parę dni, dużo, dużo jazdy. Więc tak naprawdę każdy ma swoją pracę i nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo czasu na jakieś pogawędki czy spotkania.
Czy mógłbyś na koniec pozdrowić wszystkich kibiców z Polski?
Tak, oczywiście. Pozdrawiam, dziękuję wszystkim bardzo za wsparcie i doping, bardzo to doceniam. I mam nadzieję, że to nie koniec naszej przygody w Mistrzostwach Świata jeszcze w tym roku.